No więc jak to jest z wykupem gruntu pod budowę CPK? Bo szczerze mówiąc już to budzi kontrowersje, bo za chwilę przejdę do słów jednego z mieszkańców Baranowa, który uważa, że za mało będzie spółka płaciła za wykup tych gruntów.
Czy to przezabawne, ponieważ ten pan nie wie, bo nie może wiedzieć, ile będzie spółka płaciła, bo się jeszcze nie zgłosił do programu. Podstawą tego w programie dobrowolnych nabyć będzie operat szacunkowy przez niezależnych rzeczoznawców sporządzony, no ile dany przedmiot, w tym wypadku nieruchomość, jest warta. To jest podstawa do dalszych negocjacji. Problem jest taki, że u części mieszkańców no to jest zrozumiałe, no bo generalnie jak ktoś sprzedaje, to chce sprzedać drogo, ale pojawił się taki oto pomysł, że kupując, nie wiem, hektar gruntu rolnego, spółka w ogóle nie powinna się odnosić do tego, ile wart jest ów hektar gruntu rolnego, tylko do tego, ile będzie wart hektara pod, nie wiem, centrum logistycznym przy największym hubowym, czy jednym z największych hubowych lotnisk tej części Europy.
Ile razy można mówić panu ministrowi, żeby zrozumiał? Ja bardzo nie rozumiem, bo jeśli nawet rolnicy przychodzą na szkolenia i powtarza się 2-3 razy, to rozumieją. A pan minister niestety mówi mu się 50 razy i nawinął sobie tą samą taśmę i to samo praktycznie mówi. Panie ministrze, spółka prawa handlowego, spółka CPK działa na takiej samej zasadzie jak spółki prawa handlowego w naszym środowisku. I jeśli na terenie gminy Wiskitki czy gminy Teresin przychodzi taka spółka i chce kupić grunty 30-50 hektarów, jeśli taka spółka przychodzi i proponuje 200 i wyżej złotych za metr kwadratowy, to ja pytam się, dlaczego spółka prawa handlowego, spółka CPK musi kupić to po 5 złotych, tak jak pan mówił, a ostatnio zaprzecza, że to jest nieprawdą, bo jest po 6-7 złotych. Więc panie ministrze, niech pan zobaczy, że nie ma różnic między tymi spółkami i my nie pytamy, na jaki cel to będzie wykupione. Po prostu te spółki nie stawiają żadnych warunków, tak jak pan nam przystawia pistolet do głowy. Po drugie, chcę zauważyć, że to nie jest cel publiczny w tej chwili. Kiedy pan ogłasza, że będą udziały dla Koreańczyków na poziomie 49%, to przestaje ten plan być celem publicznym, a staje się celem komercyjnym. I te spółki, które wcześniej wspomniałem, Kupują grunty pod cele komercyjne i nie stawiają żadnych warunków ani rolnikom, ani też burmistrzowi czy wójtom. Więc niech pan się opanuje, niech pan się zastanowi i niech pan zejdzie na ziemię i mówi o tym, co powinno być, a nie co pan by chciał.
Czymś absurdalnym absolutnie by było, żeby całość, że tak powiem, zysku z inwestycji dyskontował nie ten, kto tę inwestycję przeprowadził. No przedmiot, nieruchomość kupuje się za tyle, za ile ona jest warta, a nie za tyle, za ile być może będzie w przyszłości kiedyś tam.
No tak, ale panie ministrze, bo ja słyszę oświadczenia.
No to
Oświadczenia spółki, między innymi też oświadczenia pana jako pełnomocnika rządu do spraw budowy CPK jest takie, że Skarb Państwa nie zapłaci znacząco więcej niż oszacowana wartość rynkowa nieruchomości. Wartość rynkowa nieruchomości, pan mówi o hektarach rolnych. Tutaj mówimy oczywiście o jednym z mieszkańców Baranowa.
byłem przykładu oczywiście.
On twierdzi, że powinno to być nie mniej niż 100 zł za metr kwadratowy. Wszystkie jego pola warte byłyby 13 milionów. Tutaj pan Wojciech Kornak w rozmowie z Wirtualną Polską powiedział, że za to powinno się płacić za to jak teren pod inwestycje, a nie grunt pod uprawę kapusty.
Panie redaktorze, no to jeszcze raz powtórzę. To jest taka dyskusja, jak ja bym od pana chciał kupić używany samochód i mówię, no samochód tej marki, tego rocznika w takim stanie technicznym jest wart na przykład 20 tysięcy. No to ja mogę panu dać powiedzmy 25 czy 27, a pan mówi, a nie, bo ja 40 tysięcy włożyłem w naprawy, a w ogóle to ja myślę, że pan go tak wykorzysta, że on będzie więcej warty, a w ogóle za 20 lat to będzie oldtimer i on będzie jeszcze więcej warty, więc nie 20 tysięcy, tylko niech mi pan da 200 tysięcy. No, program dobrowolnych nabyć ma to do siebie, że jest dobrowolny.
Panie ministrze, tylko różnica polega na tym, program, no właśnie, dobrowolny. No tak, tylko panie ministrze, problem polega na tym, że ja mam samochód, który pan musi kupić, a ja go nie chcę sprzedać, więc będę chciał dostać za niego więcej pieniędzy, bo tak jest z tymi gruntami. Przecież ci mieszkańcy, jedna z właścicielek sklepu w Baranowie mówi, muszę porzucić dom, w którym się wychowałam, rozstać ze znajomymi, co mi po pieniądzach, mam przenieść się do bloku, rozpocząć budowę nowego domu, w wieku 55 lat planuje się spokojne życie, a nie rewolucję, mówi mieszkanka, właścicielka sklepu Baranowa, która będzie musiała się stamtąd wyprowadzić, bo przecież ona nie chce sprzedawać swojej nieruchomości, ale zostanie do tego zmuszona, bo jeśli nie sprzeda swojej ziemi czy domu, on zostanie wywłaszczony za odszkodowaniem.
No właśnie, panie ministrze, <clears throat> znowu pan nie rozumie pojęć. Pan redaktor próbuje panu wyjaśnić to, a pan jak mantrę tego nie może zrozumieć. No nie wiem, w czym jest problem. Przecież jeszcze raz podkreślę, co mnie obchodzi, jeśli spółka prawa handlowego kupuje po 200 czy więcej złotych, to ja go nie pytam, jaki będzie prowadził interes i czy on będzie miał zysk, czy będzie miał stratę. I pan też powinien to zrozumieć, że jeśli spółka prawa handlowego, spółka CPK chce kupować, to mnie nie obchodzi, Co tam będzie praktycznie robione? Spółka ta nie ma praw do zajmowania się dziedziną rolnictwa. Na lotnisku przecież nie będą rosły pietruszki, ziemniaki czy kapusta. Niech pan to zrozumie. To jest zmiana przeznaczenia tego gruntu. To jeśli pan nie może tego zrozumieć, to ja i pan redaktor tego już jaśniej panu nie wyjaśnimy.
Właśnie znów za odszkodowaniem, a nie za darmo. No tak, no, to są oczywiście zrozumiałe ludzkie emocje, natomiast gdybyśmy mieli tylko takie emocje brać pod uwagę, no to nigdy nic w Polsce by nie powstało, żadne drogi, koleje, inne obiekty, no bo zazwyczaj jest tak, no ciężko znaleźć jakiś taki fragment kraju, gdzie absolutnie nikt by nie mieszkał, nie miał swojego domu, nie miał swojego sklepu, nie miał swoich jakichś innych życiowych spraw. Podchodzimy do tego ze zrozumieniem, dlatego tak jak mówię, chcemy w programie dobrowolnych nabyć oferować nieco więcej różnego rodzaju ścieżki. Jest ścieżka, w której będziemy oferować nieruchomości zamienne. Myślę, że to przede wszystkim dla rolników będzie atrakcyjna oferta. Może ktoś zgłosić, że po prostu chciałby w zamian za swoje gospodarstwo rolne otrzymać gdzieś w okolicy grunty rolne no, zbliżonego, adekwatnego areału klasy bonitacyjnej, możliwości prowadzenia produkcji rolnej. My wtedy w zasobie Skarbu Państwa będziemy szukać także móc zaoferować tego rodzaju grunt.
I znowu tu niezrozumiałość praktycznie tematu. Co to znaczy? Będziemy płacić ciut więcej. Co to za warunek? Praktycznie jeszcze raz powtórzę, nie jest to cel publiczny, ponieważ wpuszcza się kapitał zewnętrzny. Jest to cel komercyjny. Tak jak inne spółki prawa handlowego, tak samo i ta spółka musi działać na tych samych podstawach prawnych. Mało tego, panie ministrze, czy pan chce coś zbudować na krzywdzie ludzkiej? Jeśli pan tak to rozumie, to podam panu przykład. W obrębie lotniska Radom już żeście dokonali, pokazali, co was w tym temacie stać. Wyrzucacie 80-letniego staruszka i jego żonę na bruk, nie dając mu w zamian praktycznie nic. Więc o czym pan praktycznie mówi? O jakich nieruchomościach zamiennych? Mówi pan to, ja bym nazwał, klepie pan to, bo nauczył pan się chyba na pamięć tego, że będą nieruchomości zamienne. Od 4 lat to słyszymy. I to nie jest żadna pański przywilej, tylko pański obowiązek, jeśli będzie to cel publiczny.
Podkreślam, przedstawić każdemu właścicielowi nieruchomości dwie nieruchomości zastępcze. Więc o czym pan mówi? O jakim dobrodziejstwie pan mówi? Niech pan się praktycznie opanuje, niech pan nie wprowadza ludzi w błąd.
Czyli ja rozumiem też, że przekaz jest taki, że najlepiej to przystać na warunki, chociaż nie wiemy jeszcze dokładnie jaka to będzie, bo wyceny będą trwały, ale te warunki będą korzystniejsze dla tych właścicieli, bo jeśli pójdą, będą się upierać i będą chcieli się spierać i powiedzą nie, no to będą wywłaszczani i wtedy rozumiem, tak czy siak dostaną mniej niż gdyby przystąpili do programu dobrowolnych nabyć, tak?
Ktoś inny może chcieć po prostu... Nie, tego nie wiemy, bo to oczywiście przy wywłaszczeniu też będzie w przyszłości sporządzany operat i wycena. Poza tym wywłaszczać można tylko pod inwestycje celu publicznego, czyli wtedy, kiedy będzie znana dokładna lokalizacja. Więc jeżeli, tak jak mówię, i to są procedury znane, ćwiczone przy wszystkich inwestycjach. My oferujemy coś ekstra, coś więcej, że na wcześniejszym etapie inwestycji, na zasadzie pełnej dobrowolności, jeżeli ktoś chce wynegocjować może cenę, czy na przykład nieruchomość zamienną, jak wejdzie w życie ustawa, którą ja proponuję, no nie mogę wziąć do końca odpowiedzialności, jak ją Sejm uchwali, ale jest ona teraz, będzie w tym tygodniu skierowana do konsultacji resortowych. Będą jeszcze dodatkowe pewne takie bonusy w takich specyficznych sytuacjach, na przykład kogoś, kto ma dom, który jest zdekapitalizowany, nie ma mediów, no czyli obiektywnie będzie mało warty, ale żeby mu dopłacić, że mógł w sposób godny tą potrzebę mieszkaniową gdzie indziej sobą zrealizować. No ale na koniec dnia ja, no nie ja, spółka nie może kupować rzeczy wartej obiektywnie X za 10x. No to po prostu byłaby skrajna niegospodarność. Możemy tu mówić o pewnych bonusach, o pewnych negocjacjach, no to jest rzecz normalna. Może z tego X-a będzie 1,2x, 1,4x, no ale 10 być po prostu nie może.
A są już jakieś
No nie wiem, nie wiem. Po prostu opadają mi ręce, jak tłumaczy człowiek tak prosto, jak tylko potrafi, a minister, prawnik, politolog, katolik tego zrozumieć nie może. To ja już de facto nie wiem, o co tu chodzi. Jeszcze raz podkreślam, nie pański przywilej, a pański obowiązek przedstawić każdemu dwie nieruchomości zamienne. Mówi pan o celu publicznym. Tego celu publicznego, jeszcze raz podkreślam, nie będzie, bo tam ma być prawie 50% kapitału zewnętrznego, więc będzie to cel komercyjny. Więc dlaczego pan chce działać na zupełnie innych zasadach, przystawiając pistolet do skroni mieszkańcom, którzy muszą stąd się wysiedlić. Gdzie? Pytam się. Na bruk? Za jakie kwoty? Za co pan proponuje, że dodana zostanie wartość ekstra? Czyli pan proponuje rozdzielić nieruchomość od gruntów rolnych i w tych projektach pojawia się taka ewentualność, dołoży pan 10%. Szanowni Państwo, do 5 zł dołożyć 10% to nadal jest 5,50. Panie ministrze, proponowałbym, żeby pan się po prostu publicznie nie ośmieszał. Takie są zasady rynkowe. Jak pan mówi z jednej strony o wartościach rynkowych, a z drugiej strony pan mówi o socjalizmie. Niech pan się zdecyduje, którą ścieżką pan idzie, bo naprawdę mieszkańcy, kończy im się cierpliwość i robią to, jak pan widzi w mediach, i będą to robić. Robią to nie tylko wtedy, kiedy mówią o lotnisku i jego lokalizacji, ale mówią to również w korytarzach kolejowych. I trzeba pamiętać o jednym. Nikt nie mówi, że Polska ma się nie rozwijać, że nie, bo nie. Ale kiedy do pana mówimy, trąbimy, krzyczymy, że przy lotnisku w Modlinie, podkreślam, przy lotnisku w Modlinie jest 1000 hektarów gruntów słabych piątej, szóstej klasy, gruntów Skarbu Państwa i nie trzeba nikogo tam wysiedlać, to pan mówi, że nie ma innej alternatywy. No, na litość boską, przecież Duoport jest o wiele, wiele tańszy od tej inwestycji. Tylko chyba chodzi o to, że jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o to, żeby nakraść pieniędzy, ile się tylko da. No, takie są, dochodzę do takich wniosków, do takich przypuszczeń ja dochodzę. No więc jeśli port w Modlinie w 2019 roku, bo o takim roku możemy mówić, odprawił 3,5 miliona pasażerów i miałby dodatkowo drugi pas, może wybudować nawet drugi terminal przy naprawdę niewielkich kosztach, może w krótkim czasie, o wiele szybszym, odprawiać 11 do 13 milionów pasażerów rocznie. Kiedy wyprowadzimy, panie ministrze, z lotniska Okęcie cargo, czartery, tanie linie lotnicze i wojskowe linie lotnicze, to nam się przepustowość zwiększa ponad 2 razy, czyli nie 17 milionów, tylko 35 do 38 milionów. Więc sięgamy w krótkim czasie, w 3, nawet 4 latach, prawie 50 milionów pasażerów rocznie odprawianych. Więc niech pan nie opowiada, że nie ma alternatywy, tylko pan nie przyjmuje tego do wiadomości.
I szacunki mniej więcej ile to by była od metra takiego gruntu rolnego już?
Nie, absolutnie się uchylam od takich szacunków, bo to zależy bardzo od konkretnej nieruchomości. To musi niezależny rzeczoznawca wycenić. No, tu mogę się tylko odwoływać do powszechnie znanych. Wiemy, ile kosztują mniej więcej grunty rolne, ile kosztują nieruchomości, ile kosztują domy. No to jakby ten rząd wielkości jest znany i każdy może się do niego odnieść.
Znowu mówimy o abstrakcji. Jaki niezależny rzeczoznawca? Przecież on będzie przedstawicielem spółki i płacone będzie miał przez spółkę prawa handlowego, żeby wyceniał grunty rolne i mało tego, jakby źle wycenił, to możemy go zwolnić. No takie są niezależności, mówienie o niezależności. Myśmy jako Społeczna Rada pierwszej kadencji mówili, że jeśli ma to być na zasadach jakiej wiarygodności społecznej, to rzeczoznawcy mają być z listy sądowej i wybierani w drodze losowania. A tutaj praktycznie nie ma żadnej alternatywy. Nawet jeśli taki mieszkaniec zrobi niezależną własną wycenę, to ona nie brana jest zupełnie pod uwagę. Dopiero w sporze cywilnoprawnym będę mógł dochodzić roszczeń o zaniżenie wartości nieruchomości. Więc niech pan znowu się opanuje, panie ministrze. No, apeluję do pana. Przecież to chodzi o 7 tysięcy ludzi w pierwszym etapie. Mówię o planowanej rezerwacji. A przy okazji powiem, niech pan wytłumaczy to ludziom. Na początku było 66 kilometrów planowanej rezerwacji. Później 74 kilometry. A teraz jest 80 kilometrów kwadratowych. Niech pan mi powie, z czego to wynika? Dla kogo te potrzeby tak szybko rosną? Kiedy ta wartość dojdzie do 100 kilometrów? Bo mnie pytają mieszkańcy, na czyje zlecenie została zwiększona ta powierzchnia? Czyżby dołączyli kolejni koledzy, którzy zrobiliby biznes na tym? Na ludzkim nieszczęściu? Na krzywdzie ludzkiej? A wy macie pełne usta frazesów mówiące o sprawiedliwości społecznej. O jakiej sprawiedliwości pan społecznej mówi?
Panie ministrze, o sprawiedliwość społeczną to ja walczyłem w 80-81 roku, a wy ją, że tak powiem, podeptaliście. Macie tylko ją na sztandarach, a w rzeczywistości obłupiacie ludzi, grabicie ludzi z dorobku niejednokrotnie kilku pokoleń. Taka jest rzeczywistość. Tak po prostu to wygląda w praktyce. W teorii pan pięknie mówi, w rzeczywistości jest zupełnie inaczej.
Natomiast co do konkretnej ziemi, no to tak jak mówię, to zawsze będą niezależni rzeczoznawcy zgodnie z zasadami swojego fachu, swojej sztuki będą przeprowadzać operat szacunkowy i on będzie odniesieniem do dalszych negocjacji czy ewentualnych dodatków, no ale nie takich, które by radykalnie tu wywracały do góry nogami tą cenę, powodowały, że ona jest wielokrotnie wyższa czy niższa.